Wataha Królestwo Shotów. No, nieźle.
Proszę szczerze, co sądzisz o zachowaniu i patologicznym zachowaniu Kasjo?
Ja nie oglądałem konferencji, gdy występował Pasio i Kasjo i Parke.
Powodzonka, baw się dobrze, i dużo zdrówka przede wszystkim. Żadnej presji, bardzo uśmiech.
Jakby scaliłem ich, nie? Fuzja Kasjo i Parke, Pasio. <laughs> Nie oglądałem konferencji, więc nie wiem, jak się zachowywał Kasjusz, ale tak normalnie jak się z nim gada, to jest spoko gościem według mnie.
Marcin Najman wpłacił 5 zł. O kochacie, trzymaj się wariacie. O Boże XD.
Nic do niego nie mam. Mówię wam. On jest team Wataha. <laughs> O, a to co? Jakby inny całkowicie teraz donate. Inna czcionka. Dzięki, Cinus. I powiem wam, wiecie też, Kasjusz uważam wie co robi.
Cinus wpłacił 20 zł. Fame MMA obsrał zbroję.
To, że on się tak zachowuje,
Najpierw chce rozmawiać z toba, a potem mowia, że nie wypada i że jest to nie na Wataha 3.
to może być też wykreowane, nie? Ja na przykład słyszałem, że jest to inteligentny gość i to może być kreacja, która działa zajebiście. Bo taki właśnie ludzie właśnie chcą coś takiego, nie? Że właśnie dymy na konferencji, że bardzo pewnego siebie gościa, że przy Kasjuszu nie można przejść obojętnie, albo się go lubi, albo się go nienawidzi. Nie jest tak, że kogoś nie obchodzi. To jest, wiecie, wszystko ogarnięte.
Juras wpłacił 10 zł.